You lost or something? Didn't think it would take this long to check out one apartment.
I took a detour. Tell me something, Malik. You think a smart card with a Tai Yong Medical logo on it will come in handy in this town?
TYM, the global leader in augmentation technology? They put up almost half the cash to build this city, so maybe. Why are you asking?
No reason. Just thinking ahead.
Otworzyłem sobie drzwiczki, które były po tej dosłownie stronie i znalazłem tą kartę i szybko udało mi się włączyć nagrywanie, żebyście ogarnęli, co tu się stało. Szczerze nie wiem, do czego jest ta karta potrzebna. Pewno jakieś zniżki mi zaoferuje czy coś. Zamknij mordę, kobieto. Zamknę cię tam, pokrzycz sobie, bo jesteś kobietą. Koleś mnie od razu zaatakował, ten co tutaj wszedł. Znaczy, kiedy wszedłem. Wszystko było zablokowane. No i informacja przyszła, nadchodząca rozmowa, fajna sprawa. Dobra, mamy ulepszenie Praxisa. Co ja chcę? Ha. Jak wejdziemy sobie do kliniki Limp, to tam resztę porobimy. Natomiast co ja chcę? Wiecie co, od razu kupimy sobie już tą maksymalny ekwipunek. Proszę bardzo, ekwipunek jest już maksymalny, trochę sobie tu poukładałem rzeczy, więc jest luz. Dobra, lecimy do naszej misji głównej, ale żeby wam nie męczyć za bardzo, to ja zrobię w tym momencie cięcie.
Can't oblige you, ma'am. Now move along, please.
Okej, jestem.
Dare you? Who are you to tell me I can't get into my own home? Do you know how much money I pay for this? This is completely unacceptable. How dare Who are you to
Nikt nie jest wpuszczany? No to przejdziemy dachem oczywiście. No ten dach tutaj jest tak bardzo dachowy, że ja pierdzielę. O, to ciekawie leżało. <laughs> Wysunięte tak śmiesznie. Przejdziemy oczywiście dachem, nie ma żadnego problemu. No, by, by, by. Zaznacz mi się tu, ty, o.
Anyone crosses this perimeter, give them one warning. If they ignore you, start shooting. You can't risk an escalation.
You say, boy. Poziom bezpieczeństwa 1, tak żebyśmy mogli się wcisnąć w takie miejsce. A, dwójka i trójka mi nie są straszne, obydwa są po 15 szansy wykrycia. Bez problemu, uno problemo. Proszę bardzo.
Access granted.
Wirus anihilujący, 1 stop robak, zajebiście. Takie rzeczy to ja rozumiem. Która to jest część dachu? A tak, jeszcze z tej strony jest, można wejść od tego dachu, to nie, jakby co, można sobie właśnie, mówię, wejść tutaj. <laughs> Dobra. Szukamy tego hakera. Przebijemy przez ścianę, fajnie. Albo przebijemy przez ścianę. Nie ma ich tak, ale oni mnie wtedy wykryją bez problemu. Wolę przejść sobie szybem wentylacyjnym, jeżeli łaska. O! Zajebiste. Zobaczmy.
Czy tu jest coś fajnego? Znaczy, mówię tak w ten sposób, bo ja pamiętam, że tu było coś fajnego. O właśnie, jest. Zestaw Praxis, proszę bardzo, mamy punkt umiejętności z dupy. Którego nie będę jeszcze używać, ponieważ chcę sobie zebrać dwa ulepszenia na ten system latania IKAR. Pamiętam dobrze, że tu był Praxis i tu było fajnie. No, tak więc, wiecie, ja tak udaję po prostu, że na ślepo, bo ludzie lubią na ślepo. Nie wiem czemu, ale lubią. To tak naprawdę tutaj nie jest na ślepo, tylko wiecie, tak na 100%, kurde, yeah! 100% run. Właśnie zrobiłem taką fajną zmianę, że na moich playlistach teraz, które robiłem na 100% rozgrywki, no to właśnie tam dopisałem 100% run. O, nawet dźwięk jest inny. Ty! W ryj chcesz? Ja mam poczekać chyba na tą windę, aż ona tu zejdzie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, bo jest tu drabinka też z tej strony. Co ja taki krótki jestem? No to jest definitywnie tam. A czy ja mam teraz zejść na dół? Chyba teraz coś tam się zmieniło. Kurde, wszystkiego nie pamiętam, to jest pewne. Że wszystkich rzeczy nie pamiętam. Możliwe, że musiałem skoczyć na tą windę, kiedy ona właśnie wjeżdżała na górę już. Zejdźmy jeszcze raz. Really? To mnie zabiło! Ja naprawdę nie wierzę w grawitację w tej grze. Ona jest, kurde, przyciąganie plus 1 500 100 900. Święty granat ręczny. Pozdrawiam Zoka i jego random video numer 25. Jestem tutaj bez tego Praxisa. A nie, już go mam. No nie, no to jest tutaj. Cholera, tam musi coś się zmienić. Bo nie uwierzę, że przegapiłem moją szansę wskoczenia na górę. No i as. A kto by się spodziewał? Travis zasował. Ech. O Jezu, tak więc zrobię cięcie, żeby wam nie męczyć. Czy moja przygoda zakończy się w tym miejscu? Czy zostanę zgnieciony przez wielką, nikczemną ścianę? No nie. Jest bardzo dobrze. Bo tutaj miał być. Lol, tam jest szyb wentylacyjny. Chcę coś sprawdzić, czy ten szyb wentylacyjny... Tak, to jest dalej niższy poziom, widzicie? I ten szyb wentylacyjny prowadzi mnie, już patrzymy gdzie, do górnej części tego miejsca. Okej, to są te właśnie tutaj miejsca, do których mam się dostać, natomiast ja jeszcze sprawdzę ten drugi szyb wentylacyjny. I dla expa I chyba już nie sprawdzę raczej, bo <laughs> zdupiłem trochę. Nie powinienem tak tego robić. No nie. Tak czy siak, tamten szyb wentylacyjny prowadzi na pewno w to samo miejsce, bo jest na tym samym poziomie. Ważne jest, żebyśmy tutaj się dostali, bo tutaj znajdziemy tego hakera. To są takie jakby hotele chińskie. Proszę bardzo, to jest ta winda, która tutaj była. Na cichłacz. Cichłacz. Jest tu coś? Nikogo tu nie ma. Znaczy nie, tutaj haker był? Cholera, nie pamiętam. Jaki jest w ogóle cel mojej misji głównej? Tak, haker. Mam tylko hakera tutaj znaleźć, dobrze pamiętam. I to jest dom tego hakera ogólnie. Taki, wiecie, domek po prostu. Pamiętam, tutaj gdzieś będzie kod wizualizacyjny na jednej ze ścian, ale to dopiero po czasie znajdziemy. Fajne. Okej. Przejdźmy dalej do miejsca naszego przeznaczenia. O, patrzcie. Tak, to na pewno jest ten szyb górny. Też on tutaj prowadzi w to miejsce. No.
Damn animal. What was that?
I. U. A.
If anyone's here, come out now!
Nie ma mnie tu. Jest ich nawet dwóch. Na pewno sobie zrobię tego double takedowna, bo to jest fajny bajer. Do gierki dodany.
No one here now. There was.
Shit. Fuck. Nie idź tu. Nie idź tu. Nie idź tu. Powiedziałem coś. Śpij, kochanie, śpij! Chodź tu, misiu. Nie ma to jak seks w szybie wentylacyjnym. Dawaj kredyty. I dawaj muni. Muni! Tyle w temacie. Dostał w mordę i umarł. Obróć tylko mordkę, a poczujesz ostateczną siłę naszej miłości. <laughs> Co ja pieprzę? <laughs> Się akurat obrócił. I policja oczywiście ma czarno-złote te wszczepy. To jest fajny element. Nie dość, że nyga, to jeszcze złote.
Nie będę daleko sprowadzać. Tutaj raczej nikt po niego nie podejdzie. Gorzej jest dalszą częścią. Jak widzicie, tutaj już dużo jest tych pojemników ciężkich. Jest dlatego, że chcą, żebyśmy już tutaj raczej mogli sobie, wiecie, wykorzystać sobie to i nauczyć się z tego korzystać. A, tak są poustawieni, dobra. Baza danych. A tu co mamy? Piwo! Gulp. <laughs> Te reakcja twarzy. Downy. Ogólnie możemy używać naszego pistoleciku do szybkiego takedownowania, bo on już ma tłumik, więc jest luzik. Jest ich obydwu i widzicie, jak podwójny takedown by tu się przydał? Bo tak, on chyba potrzebuje aż dwóch. Ulepszenie refleksu. No, niestety dwóch. No to zrobimy to klasycznie. Tylko kolejny jest... A, dobra, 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 misiu. Obróć się tutaj. Serio? O właśnie. W asa! To zbroja jest epicka, tak muszę przyznać tylko. Ktoś widział Maryśkę? <laughs> Znaczy w sensie nie Maryśkę taką, tylko chodziło mi o to, że kolega Marysiusz. O. Dawaj miłość. I teraz czas na ciebie, mój ty towarzyszu. Szyba was dzieli. Bardzo dobrze. Dzień dobry. Proszę nie śpić na robocie. <laughs> To przyjebanie jest takie podłe. To jest najczystszy impet w mordem. W Morder N Schwabel El Kaine. Widzicie, tam jest wszystko porozwalane, ponieważ chcieli się whakować na jego komputer, a to aktywowało niezłą bombę. A zresztą to będzie zaraz wytłumaczone. Koleś jest zajebistym hakerem. Tyle w temacie. Dzień dobry. I w mordę. <laughs> Taki pup, pup. I tyle w temacie. Oni obezwładnieni. To nic ciekawego. Jakieś półeczki, może cokolwiek. To jest wejście do jego sypialni. Wszystko oczywiście przeszmuglowane. I niech zgadnę, jestem taki aż ciekaw. Piątka, piwko. Bleh. To musi być wejście to za tym ciężkim dispenserem. Tak, bo jest otwarte. Tak, i to jest za tym automatem z piciem. I tak samo można przejść teraz tutaj. Ciekawe.
No, fajnie. Jak widzicie, właśnie korzystne jest posiadanie tej większej siły, żeby móc takie rzeczy podnosić, bo tutaj wtedy bezpośrednio możemy się dostać. Środki przeciwbólowe, proszę bardzo, szóstka. Dodatkowy żytko nigdy nie pogardzę takim czymś. Nasz bohater najwyraźniej jest lekomanem, co jest jeszcze gorsze od narkomaństwa. A jak się przez tą dziurę dostać? Wejście od prawej strony jest jakieś? A nie, tak po prostu. Opa. Patrzcie, ile wirusów tutaj jest. A karteczki co mówią? To do. <laughs> Weź te oczy. Call lawyer, hit the gym. To Jezus! <laughs> O Boże, kup brokuły i lubrykant. Piles, nieważne. SSS Apocalypse. O Boże. 010. Coś mi się wydaje, że ten zero-jedynkowy system zapisu informacji można z tego fajną rzecz odczytać, więc jeżeli ktoś się na tym zna, proszę. Jest 100, no zresztą widzicie tutaj. Więc fajna rzecz może z tego wychodzić. Zazwyczaj twórcy lubią się z takimi rzeczami bawić. <laughs> Zadzwoń do mamy. Jakaś super malutka jest, więc nie wiem, co to jest. Poziom bezpieczeństwa 1 mimo wszystko, bo jednak wiecie, nawet jeżeli nie idziemy w to hakerstwo, to gra od nas oczekuje, że będziemy mogli być w stanie tutaj zrobić to, a możemy na przykład nie mieć właśnie... Jakby to podwyższyli, to moglibyśmy nie mieć właśnie tyle siły przejmowania. O Jezus! 15, 15, to nie ma problemu. To jest kurde bullshit! To jest tylko 15%! To nawet nie powinno być najmniejszego problemu, żebym ja to przejął. Fortyfikuj mi to i to też. What? A, dobra, tu są te części, dobra. Jak już patrzyłem. Okej, i tą fortyfikację, i tą. I teraz tak.
Access granted.
<laughs> Tak nie mogłem się spojrzeć. Hive Mister jesteś. Hive Master to jest właśnie ten nasz haker. Mhm. Ona wiedziała. Okej, mamy potrzebne informacje.
Get word to Pritchard, Malik. The hacker who's been attacking us goes by the handle Windmill. Real name's Ari Van Bruggen. Belltower's been brought in to arrest him.
Arrest or get rid of?
Either way, he found out someone was gunning for him and took off. We need to find him.
There's a nightclub near where I dropped you called The Hive. It's notorious in black market circles. If this Dutchman is running, his first stop will be there.
I'll have a chat with the owner.
The fuck da lalka. A, ona się tylko tak włącza śmiesznie serduszkiem. Jak myślę, what the fuck, czy to zaraz mi pieprznie? Nie! Patrzcie, ta lalka jest epicka. Zamyka się? Otwiera się. Ale że mi to życie zabiera? Że niby nie mogę tu wskoczyć? Nie wiem, może. Tak czy siak właśnie mamy, że... Przepraszam, ja powiedziałem, że Hive Master to jest właśnie... To jest właściciel klubu, dla którego pracował, znaczy w którym chował się w sumie i pracował tam dla wielu ludzi właśnie ten nasz młynarz. Czy tam, jak on miał wiatrak, już nie pamiętam dokładnie. No chyba, dajmy, że młynarz. <laughs> I po prostu mamy się teraz tam udać, żeby dostać jakiekolwiek odpowiedzi. Moje paluszki. Tak mi strzelają seksownie.
Jensen, figured you might want a heads up before you stroll into the hive. The owner's name is Tong Si Hung, Tong being his last name. Rumor is he's tied to the Triads.
China's organized crime lords. How wonderful. Anyone else want a piece of this pie?
I teraz pytanie, jak się stąd wydostać? No wiedziałem! Ja wiedziałem, że on zdąży się obrócić przed tym, zanim ja dojdę do niego. Tak już widziałem, że coś tam się rusza. I tak, wiecie, wtedy to już gra ci mówi, że nie. I see spy. Tyle w temacie. Karabin bojowy, oczywiście. Przejdę se daszkiem, niepostrzeżony, niczym Andrzej Piaseczny na sterydach. Kolejny jest na tamtej części dachu. No i tutaj by się przydał właśnie umiejętność Typhoon, żeby właśnie bez problemu zejść z tego miejsca. Ale spoko. Jak widzicie, to, że są zieloni tutaj teraz, to oznacza, że po prostu z tej części nie będą mi zawracać dupy. W sensie, że tutaj stoję. Dobra, i teraz tylko znaleźć miejsce z... Nie, kasy mam dużo. Niedługo sobie machniemy klinikę Limp. Czy mogę na to wskoczyć? Opa. Szara morda niszczy klopa.
Where is he? Don't tell me you didn't hear that. Were you asleep or something?
What the fuck, ludzie, ogarnijcie te mordy. Cześć, laseczka.
题吗？
W niczym. Jesteś babcią klozetową. Czy tędy będzie metro do tego miejsca? Nie. Ale to jest fajny element, że metro zawsze podjedzie, kiedy będziemy tutaj. Ziomuś, nie śpi tutaj. To są publiczne miejsca przychodu i rozchodu inteligencji polskiej. A nawet japońskiej. Puf. Jak rzucimy tym gazem, znaczy Boże, gazem z tego tutaj, <laughs> gazem z tego tutaj, to przeciwnik będzie taki uhu, uhu, kaszlemy, coś tam, coś tam i wtedy możemy do niego podejść i go zdzielić w popysczku. Fajny bajer, można zapamiętać, warto zapamiętać. I trzeba znać umiejętności hakowania, żeby się tu dostać, ale jedynie na poziom pierwszy, tak jak zawsze. Bo to są miejsca kluczowe i one zawsze będą na poziom pierwszy. Wiem chyba tylko jedno miejsce. Pamiętam, że było chyba tylko jedno miejsce na poziom drugi. Ale przed wejściem do niego dostawało się Praxisa. O Jezu! Nie widzę oczu. Gdzie mi tu? I pyk.
Access granted.
I wirus anihilujący. Dziękuję bardzo. 4465. Sobie zaraz zrobimy podwójny kopniak w mordę z półobrotu i Andrzej Piaseczny. Tak się to nazywa. Nie śmiejcie się. To jest prawdziwa nazwa tego wszystkiego. To jest z tamtej strony. Czyli muszę tu przejść w ten sposób normalny. O. Przejście do dzielnicy Kunglan? Nie, to tutaj jest. Zejście w dół kanałami. Przestań na mnie tutaj po chińsku gadać, bo cię zjem. Lol? To miejsce wcale nie jest straszne. Nintendo wszędzie Nintendo. W sumie włamię się do tego i zakończę ten odcinek i już będę tam na miejscu przy tym klubie. Cholera. I tak szybkie przejmowanie mam, więc nie ma problemu.
Access granted.
Proszę bardzo. Przejmuj mi to bajery. Ale patrzę, że interesujące miejsce bardzo. Dobra, ja w tym momencie zakończę ten odcinek, tak więc do zobaczenia. Na razie, pa! I się spotkamy przy tamtym miejscu.